Dobra, witam wszystkich serdecznie, bo już raz zaczyna się kolejny odcinek. Nie, serio, prawie paru ustawień graficznych ta gra o wiele fajniej wygląda, nawet jeśli ma... Halo, where kanał? To powinien być kanał, mi się wydaje.
Kurs setzen.
No, mogę. Jestem ciekaw, czy jak na Scapa Flow bym popłynął, to coś ładnego zatopimy. Dobra, nie ma co gdybać, mi się wydaje.
Leine Fahrt voraus. Halbe Fahrt voraus.
Serio dostał awans akurat. Dobra, to miałem teraz brać, to pamiętam.
Alle Maschinen, AK voraus. Uns wurde von einem verbündeten Boot ein mögliches
AN 576 576 południowo-zachodni, tak? Sorry, nie tym razem. AN 439 kurs północny 9
Auf diese Koordinaten setzen.
Wird erledigt, Herr Kaleun.
Kurs setzen.
Wir wurden von einem nahegelegenen U-Boot über ein mögliches Gebiet informiert.
422
Uns wurde von einem verbündeten Boot ein mögliches Ziel in unserer Nähe gemeldet.
Herr Kaleun, wir haben unsere Position erreicht.
663 południowy zachód. Wszystko handlówki, super.
Auf Seerohrtiefe. Kurs setzen. Große Fahrt voraus.
O ja pierdziu, to jest duży konwój, to jest bardzo duży konwój. Dobra, statek wojenny jest tutaj, tutaj, ja podejrzewam, że gdzieś tu też może być.
Ermitteln Sie eine Schusslösung. Rohr 1 bewässern. Rohr 1 bewässern. Kurs auf diese Koordinaten setzen. Los! Ermitteln Sie eine Schusslösung. Rohr 2 bewässern. Rohr 3 bewässern. Rohr 4 bewässern.
Kurde, żyła złota dla naszego konwoju to jest naprawdę. Hehe.
Rohr 4 bewässern. Rohr 3 bewässern. Rohr 2 bewässern. Kurs setzen.
O, to jest ten wojenny pewnie.
Los! 40 Sekunden bis Torpedoeinschlag. 20 Sekunden. 10 Sekunden bis Einschlag. Schiff getroffen. Feuer an Deck. Schwere Schäden. Rohr 5 bewässern. 10 Sekunden bis Einschlag. Funkspruch erhalten. Fehlschuss.
Uhuhuhuhu. Eksplozje, pożar, wszystko, wybuchy.
Kurs auf diese Koordinaten setzen. Die Besatzung evakuiert das Schiff. Funktelegramm gesendet. Kurs setzen. Funkspruch erhalten.
Kurs auf diese Koordinaten setzen. Höhenbruch, sie sinken. Funktelegramm gesendet.
Kurde, to nie była zaszyfrowana i nie zdążyłem przeczytać.
Diese Koordinaten setzen.
Czy wy chcecie powiedzieć, że mam wciąż skrzynię z konserwami?
Los! 40 Sekunden bis Torpedoeinschlag. 30 Sekunden. Rohr 4 bewässern.
Rohr 4 bewässert.
10 Sekunden bis Einschlag. Fehlschuss.
Nie rozumiem, czemu on w ogóle w odwrotną stronę. Co tu się odwaliło właśnie, naprawdę.
Koordinaten setzen. Los! Kurs auf diese Koordinaten setzen. Los! Kurs setzen. Der Torpedo ist auf halbem Weg. 40 Sekunden bis Torpedo.
Ładnie.
Treffer! Ja, schwere...
Tego się nie opłaca, tego na razie też nie.
10 Sekunden bis Einschlag. Ermitteln Sie eine Schusslösung. Fehlschuss. Ermitteln Sie eine Schusslösung. Kurs setzen. Los! 40 Sekunden bis Torpedoeinschlag. 30 Sekunden. 20 Sekunden. Schiff getroffen.
Nice.
Feuer an Deck. Schwere Schäden. Ermitteln Sie eine Schusslösung.
Männer, unsere Unternehmung ist beendet.
Die Besatzung evakuiert das Schiff.
Der Kaleun. Schiff geht mal an.
Perfekt. Höhenbruch, sie sinken.
Einer weniger.
Das wird nicht einfach, aber wir haben schon Schlimmeres überstanden. Lasst uns ruhig bleiben. Funktelegramm gesendet. Funkspruch erhalten. Funktelegramm gesendet.
Kurde, grzybobranie to jest dla nas, naprawdę.
Rohr 1 geladen.
Los! Schwere Schäden!
Bewässern.
Tor 1 bewässert.
Kurs auf diese Koordinaten setzen. Los! Torpedoversager!
Za blisko odpalone chyba.
Los! Ermitteln Sie eine Schusslösung. Ermitteln Sie eine Schusslösung. Ermitteln Sie eine Schusslösung. 40 Sekunden bis Torpedoeinschlag.
Ładnie.
Die Besatzung evakuiert das Schiff. Funktelegramm gesendet. Kurs setzen.
I teraz tak, tego się nie opłaca zatapiać. Ten już prędzej. Tutaj dwa tankowce. Na ile nam zostało torped, to jest pytanie. Trochę można poryzykować, ale chciałbym mieć jakieś torpedy.
Tor 2 bewässert.
Dobra, można się jeszcze bawić.
Los! Kurs setzen. Rohr 1 bewässern. 40 Sekunden bis Torpedoeinschlag. 30 Sekunden. Rohr 1 bewässert. Feindliches Schiff. Ja, schwere Schäden. Los! 40 Sekunden bis Torpedoeinschlag.
Dobra. No i to jest muzyka. To jest muzyka dla moich uszu.
Koordinaten setzen.
Prawda, widzę, że tu się nie do końca udało.
Kurs auf diese Koordinaten setzen. 30 Grad. Kommandant, wir wurden von Estik geortet. Ermitteln Sie eine Schusslösung.
Ile mi zostało torped? Przepraszam. Dwie? Trzy. Nie wiem, czy się opłaca ich dobijać, czy nie.
Bewässern. Wir wurden von Estik geortet.
Ale czemu by nie?
Kurs setzen.
Kurs setzen. Treffer! Schwere Schäden. Torpedoversager!
No, nie wypał to nie wypał.
Koordinaten setzen.
Herr Kaleun, feindliche Schiffe machen sich gefechtsbereit.
Das wird nicht einfach, aber wir haben schon Schlimmeres überstanden. Lasst uns ruhig bleiben. Korvette, 15 Grad. Schraubgeräusch. Handelsschiff. Peilung, 350 Grad. Kurs auf diese Koordinaten setzen.
Herr Kaleun, ich bin erschöpft. Ich benötige eine kurze Auszeit.
Kurs auf diese Koordinaten setzen. SD geortet. Kurs setzen. Sinkendes Wrack. 20 Grad.
Zielposition erreicht.
Kurs setzen. Kurs setzen.
Co się stało, że one zniknęły? Czy konwój po prostu dotarł do celu, czy co? Naprawdę nie rozumiem, co się właśnie odwaliło.
Handelsschiff.
Za bardzo się od konwoju oddalili.
Sinkendes Wrack.
Sobie zniknęli.
50 Grad. Kurs auf diese Koordinaten setzen. Ja? Verstanden, Kommandant.
Dobra.
Jawohl, ich kümmere mich darum. Ja? Herr Kaleun, feindliche Schiffe machen sich gefechtsbereit.
Zeit, unseren Mut zu messen, Männer.
Dobra, walimy.
Alle Maschinen, stopp!
Herr Kaleun, feindliche Schiffe
Bleibt wachsam, aber keine Panik. Wir machen das schon.
Przypomniało mi się zapisać, bo wciąż nie wiem, co się tu odwaliło.
Verstanden, Kommandant.
Dobra.
Herr Kaleun, feindliche Schiffe machen sich...
Bleibt wachsam, aber keine Panik. Wir machen das schon.
Może tu na poziomie wody trochę postrzelam.
Herr Kaleun, feindliche Schiffe machen sich gefechtsbereit.
Keine Panik. Konzentriert euch auf eure Aufgaben. Kurs setzen. Langsame Fahrt voraus.
Okej, to jest ciekawe, że tak szybko wystrzeliłem to. Tak nam się tu udało ładnie złowić ich, że... Nice.
No dobra. Lecimy stąd. Uciekamy. Nie no, to poszło naprawdę ładnie, naprawdę. Jestem mega dumny z tego konwoju. Może nie zrobiliśmy żadnego okrętu wojennego, ale za to tyle handlówek. Dwa tankowce. Chyba, albo trzy.
Wird sich
Zobaczymy zaraz. Boże, naprawdę tak ładnie poszło. Gott mit uns i tak dalej. Te sprawy naprawdę zarąbiście. Namierzony, zatopiony tankowiec. Namierzony, zatopiony tankowiec. Zatopiony. A ja same tankowce zatopiłem. <laughs> Też dobrze. 4 tankowce zatopione. Ło, 25 tysięcy. Bardzo ładnie naprawdę poszło.
Ich bin Ihr Verbindungsoffizier, um die Befehle vom BDU weiterzuleiten.
Chodźmy dalej.
Wie kann ich Ihnen behilflich sein?
Teraz jak 3 będą, to to można wybrać. Super.
Alles Gute, Herr Kommandant, und möge Ihr nächster Einsatz. Ich bin Ihr Verbindungsoffizier, um die... Dies sind aktuelle Einsatzbefehle vom BDU. Streng geheim. Alles Gute, Herr Kommandant, und möge Ihr nächster...
Dobra, weźmy te dni od razu, niech przylecą. Może nam akurat minimalna ilość tego wskoczy? Nie. Minimalnie nam brakuje, co nie?
Was benötigen Sie, Herr Offizier? Sehen Sie sich die Lagerbestände an.
Może są płatne, ale są o wiele lepsze te torpedy, szczerze powiem. A kto mi zabroni? Kto bogatemu zabroni? Dobra, myślę, że to będzie wszystko w tym odcinku. Naprawdę bardzo ładnie poszło. Ja z tego konwoju jestem dumny. 4 tankowce zatopione. Możemy tak szybko zerknąć, co tam mamy.
Ihnen voraus, Herr Kommandant.
O, czekajcie, zanim cokolwiek wezmę, to zapiszmy szybko.
Ein Erfolg werden.
Ciup.
Ihr Ruf eilt Ihnen voraus, Herr Kommandant. Dies sind Aktuelle Einsatzbefehle vom BDU, streng geheim.
Dobra, weźmy to. Z chęcią to bym też zrobił. Dobra, zrobimy to. Tak więc myślę, że w tym odcinku to wszystko. Przypominam o lajkowaniu, komentowaniu, o subskrybowaniu i widzimy się w kolejnych, gdzie płyniemy do Irlandii.
Auf diese Koordinaten setzen.
No i nie podoba mi się ta trasa do końca. Ale niech będzie. Ja zapisuję już gierkę. I do następnego. Powiem też, że opcja wsparcia ma wcześniej odcinki z Ubota, z innych. Więc pomalutku i do przodu. Więc jakbym był uparty, to teraz litewska już powinna być okupacja. No i tutaj też już walki potrwały, no na pewno. Natomiast ta trójka niestety zaraz będzie kupowana przed Zysyryry. Ale zobaczymy. O, ale zobaczymy, jak to będzie. Na razie to wszystko. Jeszcze raz do zobaczenia w kolejnych odcinkach. I zachęcam do wbicia na naszego Discorda, gdzie czasem streamuję różne gierki, które są odcinkowe, streamkowe albo w ogóle takie, których nie mam. I na koniec, proszę bardzo. Jeszcze mamy szpiega, jest dobrze. Do następnego. Hejo.